Elon wszystkim, lecimy z update'em na giełdzie CoinEx. No i tutaj, jak widzicie, mam informację, że mój zakup codzienny za dwa dolary F B został wykonany. Mam tych tutaj informacji trzy, bo nie sprawdzałem dawno tej giełdy. No i teraz oczywiście wchodząc tutaj, mamy na głównym tutaj ekranie opcję. Pojawiła się opcja miningu za tokeny C E T. To też jest bardzo ciekawe rozwiązanie. Tak jak już tu widzimy, w ogóle jest ikonka kilofa, mamy mining, przechodzimy do tego. No i tu mamy informację CoinEx Mining. Pierwszym projektem w CoinEx Mining jest właśnie Fractal Bitcoin. No i ten mining będzie miał koniec za trzy dni, cztery godziny. Ja już tu swoje tokeny wrzuciłem, a jeśli Wy posiadacie tokeny CoinEx, czyli C E T, no to moim zdaniem warto jest je zapędzić tutaj do pracy. Oczywiście wystarczy kliknąć Join i tak jak widać, ja tutaj mam dwa tysiące czterysta tokenów zdeponowane po to, by farmić. Mam już zero przecinek szesnaście tokena F B wyfarmionego. Może nie jest to jakoś spektakularnie dużo, ale jeśli posiadamy tokeny tak jak B N B, tak jak C E T czy M X na giełdach i one są giełdowe, a giełdy dają możliwość robienia pewnych aktywności wokół właśnie tego tokena, no to moim zdaniem warto z tego skorzystać, bo jest to dużo lepsza opcja niż trzymanie bezczynnie tego tokena na giełdzie. Teraz przejdźmy może jeszcze tutaj w opcję właśnie tego auto investu i zobaczymy, jak to tutaj wygląda, jaka jest średnia zakupów, ponieważ ten token Fractal Bitcoin, tak jak się spodziewałem po listingu, trochę spadł. Cena oczywiście trochę spadła. I teraz, jeżeli chcielibyśmy się dostać do tych autozakupów, no to to jest tutaj Strategic Trading. Przechodzimy do Strategic Trading, no i tutaj są dwie opcje. Jest Spot Grid, no i jest opcja Auto Invest. Ja korzystam właśnie z tej opcji Auto Invest. Tutaj możemy dać Create, ale u góry, tak jak widać tutaj, mamy My Strategies. Ja mam tutaj stworzoną już strategię. Widzicie, tutaj było Invest Cycles osiem, czyli osiem razy już ta strategia zakupiła mi tokeny F B. Rzuciłem szesnaście dolarów, no i w tym momencie jestem cztery osiemdziesiąt osiem dolara na minusie, ponieważ tak jak już wspomniałem, cena tej kryptowaluty troszkę spadła. Średnią cenę zakupu mam dwadzieścia cztery dolary i pół za sztukę. Ostatnia cena zakupu była siedemnaście dolarów. Teraz widzicie, że no faktycznie to spadło. I teraz zobaczmy tutaj oczywiście na cenę.
To przechodzimy tutaj, dajemy spot u góry i wybieramy F B. siedemnaście dolarów aktualna cena, czyli tak jak się spodziewałem, że faktycznie cena po tym listingu będzie lecieć w dół. Ja postanowiłem, że po prostu będę sobie akumulować tego fraktal Bitcoina przez jakiś czas. No mieliśmy bardzo fajny start z dziesięciu dolarów na prawie trzydzieści osiem. No i teraz aktualnie połowę jest spadku, więc myślę, że jeszcze to chwilę potrwa. No i jeśli wróci jakiś fajny sentyment, jeżeli chodzi o ten projekt, no to jest szansa, że pójdzie do góry. A jeśli nie, no to pewnie będzie spadać dalej, bo trzeba też mieć na uwadze, że ludzie, żeby dostać tego właśnie fraktal Bitcoina, no to muszą kopać go koparkami. Niektórzy akumulują i płacą za prąd, a inni na bieżąco sprzedają. Aczkolwiek w tym momencie, nawet jeśli ten fraktal Bitcoin kosztuje siedemnaście dolarów, a mamy koparki, to wydaje mi się, że nie opłaca się tego po prostu na bieżąco sprzedawać. Dlatego ja zamiast kopać właśnie koparkami czy mocą obliczeniową, którą kupowałem wcześniej, postanowiłem, że będę sobie wrzucać te dwa dolary dziennie. Więc nie jest to jakiś duży koszt miesięcznie, a tak naprawdę jeśli tutaj ten projekt pokaże coś więcej, no to jest spora szansa, że da zarobić. Zawsze trzeba oczywiście akceptować tutaj ryzyko i mieć plan na to, co chcecie zrobić. No i nie traktujcie tego, co ja do Was mówię, jako poradę inwestycyjną czy finansową, bo tak nie jest. Ja po prostu dzielę się z Wami moim pomysłem, tym, co ja tutaj robię, a wynik tego eksperymentu, bo tak też to trzeba nazwać, poznamy dopiero za jakiś czas. Przejdźmy jeszcze do pul A M M, czyli te pule, które stworzyłem i są pulami płynności na tej giełdzie. Ja tych puli mam tu kilka. Mam pulę płynności na bazie tokena C E T. Tutaj jak widać mam liquidity na poziomie czterystu piętnastu dolarów, a to dlatego, że cena tokenu C E T trochę urosła, tak jak wcześniej się spodziewałem, przez to, że po prostu będą dawane nowe użyteczności dla tokena C E T, no i będzie promocja tego tokena, no to więcej osób się tym tokenem zainteresuje, więcej osób będzie go kupować, no a my kupiliśmy go trochę taniej. Aktualnie cena tokena C E T wynosi zero przecinek zero osiem sześć. No i widać tutaj, że przez ostatni czas był wzrost. Tutaj dość tak mocno od praktycznie szesnastego września token urósł. Dzisiaj mamy tutaj cenę na poziomie właśnie, czekajcie, bo mi się tutaj nie włącza ta kreska, o zero przecinek zero osiem sześć. No i mamy dwudziestego pierwszego września. Patrząc tutaj na wykres jednodniowy, to też można spo-, zobaczyć, że no przebiliśmy takie ostatnie minimalne A T H.
gdzie to było na poziomie zero zero osiem, a my kupowaliśmy tego tokena, z tego co pamiętam, po cenie zero siedem, jakoś tak. Zaraz spojrzymy tutaj w historię tych zakupów. Ja tokena C E T kupowałem po zero przecinek zero sześć dziewięć. Tutaj w sumie robiłem moje zakupy, robiłem też zamiany właśnie jeżeli chodzi o Kaspę i inne tutaj rzeczy. Wszystko można sobie sprawdzić. Mam też tokena tego B C Coina. Tutaj akurat cena jest ciągle taka sama. Był moment, że było to dużo drożej, czyli tu miałem około trzystu dolarów. Aktualnie on trzyma swoją cenę, więc ja mam tu około dwieście dolarów. Jeżeli chodzi o F B, no to tutaj mamy spadek. Tak jak mówiłem, jeżeli kupowałem to około trzydziestu dolarów, a teraz jest siedemnaście, no to ja aktualnie mam dwieście siedemdziesiąt siedem, a miałem tu trzysta, więc widzicie, też nie jest tak źle. W dłuższym terminie zobaczymy, jak dużo się tutaj, mm, uzbiera. No ja tutaj nie patrzę na cenę jednostkową, na przykład właśnie tego tokena Fractal Bitcoin, tylko na kwotę, jaką włożyłem w dany pool płynności. To też jest ważne. No i tu teraz jeszcze mamy Kaspę. Kaspę rozdzieliłem na właśnie U S D T i U S D C. Rozdzieliłem to i tutaj nie wiem, czy zrobiłem dobrze, bo zobaczcie, że tutaj jeżeli chodzi o Kaspę U S D C, zarabia ta część dużo więcej niż Kaspa U S D T, gdzie mi oczywiście wtedy wydawało się, że ta część U S D T będzie zarabiać więcej. No ale mam mniej więcej po połowie, no i będę widział wtedy różnicę, ewentualnie zdecyduję się jeszcze coś tutaj dorzucić. Oczywiście tutaj widzimy record, czyli ostatnie nagrody za te pule płynności, no to B C C Coin dwadzieścia trzy centy, C E T dwadzieścia dziewięć centów, F B dolar dziewięćdziesiąt, Kaspa U S D C dolar trzydzieści dziewięć, no i Kaspa U S D T zero dwadzieścia dziewięć. I tak to tutaj sobie, e, po kolei leci. Tak jak widzicie, tu nawet dziewiętnasty dziewiąty Kaspa U S D C dwa dwadzieścia pięć. Także tutaj, jeżeli jest większy ruch, no to to więcej zarabia. No ale zobaczymy, jak to będzie dalej sobie radzić. Pamiętajcie też oczywiście o bonusach za rejestrację nowego konta. Tam dostajecie cashback, jeżeli właśnie tradujecie tutaj na giełdzie CoinEx. No i będziemy śledzić, jak to się rozwija. No i jeszcze jedna informacja. Już niedługo będą rozdane nagrody z giveawaya, który właśnie zorganizowałem przy współpracy z giełdą CoinEx. Także sprawdzajcie mojego Twittera oraz sprawdzajcie swoje konto na giełdzie CoinEx, jeśli braliście udział i jeśli spełniliście warunki, czyli tutaj podstawowym warunkiem było założenie konta, zrobienie jakiegoś depozytu i wykonanie minimum jednego trade'u. Dzięki za uwagę, widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!